Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, się ze mną jest Plaga, Bladii oraz Admiros.
Elo, elo!
No.
Gramy w Simsy, tak jest!
Siemanko!
Tak jest,
Jej!
Chociaż nie, nie do końca.
Simsy!
Simsy trzy D.
Dobra.
Simsy Farma! The Sims trzy Farma się tak
Uhu!
Czekajcie, Blood and Bacon, tak?
nazywają.
Tak o to chodziło?
Ej, ja coś znalazłem, patrzcie, tu są buźki.
Dobra. O rany
Hey.
You have no
boskie, troszkę sobie chyba przyciszę.
Hey, stop messing around
items. To można item
Settings,
behind that
założyć.
audio.
kistler tire. I don't know what
Secret
Efekty.
you think you're doing back there.
item.
Knock it off.
To nie, to jest, to jest sekret.
O, dobra,
To nie.
No.
sekrety na razie zostawcie, bo sekrety będziemy odkrywać w następnym odcinku.
Hmm.
Dobra.
To tak, ogólnie rzecz biorąc, Plaga i Paweł nagrywają odcinek, my z Admirosem nagraliśmy swój pierwszy odcinek, więc tego nie nagrywamy.
Tak.
My będziemy lecieć od drugiego.
Mhm.
Musicie z farmerem pogadać, od tego się
No.
A z
zaczyna.
Halo?
farmerem.
Hey, friend.
On wszystko wam wytłumaczy.
Hey, friend.
Hej, Fran.
Hey, friend.
Który to jest X?
Hey, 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 friend.
No już nacisnąłem X. Paweł, nie klikaj go tyle razy, bo cię zaraz
Welcome to the farm.
<laughs>
Go outside and take a look.
strzelę, kurde.
A co on coś mówi?
No.
You gotta kill all those creatures out there.
A, przepraszam, bo ja włączyłem tutaj...
I know it seems cruel,
Paweł go restartował non stop, nie?
Przepraszam.
On powiedział, że straszne kreatury zaatakowały jego farmę.
but trust me, they need to die.
Mhm.
Ogólnie rzecz biorąc, dziki się zbuntowały i przybiły go tutaj.
Aha. To rzeczywiście. O, i otworzył, patrz.
Dobra, chodźmy.
O, a to jest nasza wesoła kraina, to tutaj będziemy się
Dobra.
Tak.
zabawiać.
Uhu, farma.
Jest taka fajna muzyczka
O rany.
Pije wodę.
przygrywająca, zobaczcie. Woda to jest życie, życie.
Po co się pije wodę? Aha. O,
I
Woda to jest...
świnki.
patrzcie, jakie świnki chodzą.
To jest.
Cześć, świnki wesołe.
Można je pogłaskać.
To, i co z tymi świnkami?
To trzeba je pogłaskać.
No, jak, jak się głaskało, Admiros, bo nie pamiętam. Którym się głaskało?
Chodź, chodź. Chodź, chodź.
Ej, którym się
Ła!
Ło!
głaskało?
Wow, pobiegła. Ty, biega za mną, świnia.
Ej, Admiros, którym się głaskało?
Nie wiem, chyba E.
O kurde.
O nie,
Nie,
A był jakiś taki
jaki to jest hardcore.
nie, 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 nie.
głask, nie?
Ja pierdzielę.
Nie, nie, nie.
Głowa jej odpadła, ona dalej biegnie.
Admiros!
No tak.
Ej, ona dalej biegnie! Z głowy, bez głowy!
Bo ogólnie to są świnie zombie.
Ło! Ło!
Gdyby ktoś,
Bardzo
Kurde.
gdyby ktoś nie zauważył.
agresywni. No właśnie.
Chyba ma za głośno troszkę grę.
Chyba też. Ło.
No, my to bardzo ściszyliśmy.
Audio, efekty.
Nie wiem, ja mam wrażenie, że wszyscy się ściszyli i muszę też ściszyć grę.
O typie. Brońcie mnie!
Nie, to gra się zgłośniła.
Gra jest głośno. Dobra.
Ale właśnie ja miałem tak ustawioną grę i było ok
Dobra, już.
Gia.
wcześniej. A teraz mam wrażenie, że już nie jest ok.
Uhu.
Dobra, o, teraz lepiej.
Zabiliśmy ich. Tak tu farmer.
Łoho.
O typie.
Farmer, chodź Paweł, idziemy do farmera.
No i to się tak się kończy dzień pierwszy.
O, dostaliśmy broń.
Kid, I know it doesn't seem fair, but those creatures are taking over.
Broń dostaliśmy gdzie?
Idę się napić wody.
Karabin.
Really need you to wipe them out.
O, tu można faktycznie.
O nie, dzień drugi się zaczął.
No.
Tej tu. Jakie intro.
Ogólnie na początku to jest taki trening, te pierwsze dni to są takie treningi mega
No.
No.
macie. Że
Aha,
Dobrze.
codziennie coś innego poznawacie i mniej więcej za każdym razem musicie pogadać znowu z farmerem, co nie?
dobra. Czym się zmienia
Mhm.
On będzie wam...
broń?
To idę do farmera, okej.
A. Q.
Jedną możesz mieć tylko.
I knew this
Q, żeby zmienić broń.
U.
Dwie mogę mieć, mam pistolet i mam karabin.
was multiply overnight.
No tak, tak, ale taką jedną lepszą.
Came back.
Co mu się stało w ogóle?
Grab that new weapon on the wall and get out there.
Ja już tu widzę, że kiedyś będzie odblo- można odblokować pistolet do paintballu.
Dobra.
O, marker, no to na pewno pomoże nam.
Marker, nie?
No kiedyś będzie można.
Mhm.
Dobra, drugi dzień, jakby nigdy nic.
Idziemy malować świnie?
Będziemy malować świnki na różowo.
Nie wiadomo, co będziemy robić.
Idziemy je pogłaskać.
To zabijamy już?
O, już zabił. <laughs>
Od razu! Nie ma co się bawić z nimi!
Dobra, rżnąć te świniaki.
Motherfucking!
Aaaa!
Jej, wybuchające świnie.
Gdybyście się kiedyś zakrwawili, to
<laughs>
No.
pod T się czyści siebie. <laughs>
Aha.
Tak? A faktycznie, <laughs> lol.
No.
Pod T?
Pod T! Pod T się czyści siebie, jakbyście się kiedyś za ten.
No.
A, dobrze.
O, rzeczywiście.
Ej, wiecie jak...
A, mam iść pogadać z farmerem już znowu.
Ale tu farmer. No i tak wygląda życie na farmie.
Wszystkie zginęły.
Szybko
Tak wygląda
No fajne życie na
nam poszło.
życie...
farmie, tak luz, nie?
No, no mówię, to jest tak to jest z tymi dzikami.
Idziemy pogadać? Dobra.
One co chwilę atakują biednego farmera.
If you didn't notice, there's water pumps out there on the farm.
Hm.
Biedny farmer.
Use them to heal yourself.
Ej, murzynku, jesteś strasznie zakrwawiony. O kurczę. I czemu strzelać do farmera?
Dzień trzeci.
Pełny luz, nie trafiałem go. Strzelałem mu między nogi.
Nie trafiałem. O, patrzcie, motylki latają tutaj.
O, maszyna.
No bo to jest bardzo słodka, to jest bardzo słodka gra wbrew pozorom.
Maszyna śmierci. Jakaś nowa broń
To jest
Tak.
jest? Może?
przerabiarka. Możesz przerobić na przykład świnię na, na naboje.
There's a meat grinder out there if you haven't noticed.
O.
It saved my ass before.
No.
Try
F jeden, F dwa, F trzy
Bardzo przydatne.
body parts into the front end.
zmieniacie kamerę, jakbyście chcieli.
No.
Uuu, nie jestem.
Aha.
To jest fajne.
Jest taki, jest taki ekskluzywny widok F trzy,
A broń, która... A broń?
Up for you.
co nie, że z bo- od boku widzisz.
Keep you alive.
O.
No i wtedy jak, jak grasz, to jesteś mistrzem tej gry.
Rzeczywiście ekskluzywny.
<laughs>
Dobra, a na przykład jak chcę zmienić broń, bo nie widzę normalnie, nie mogę zmienić broni.
Bardzo dobrze wszystko widać. Ku.
Pod Q, a dobra, dziękuję. Będzie łatwiej.
Ja sobie gram na tym, na trybie F dwa.
Będzie znacznie łatwiej. Okej.
Śmiesznie jest.
Tururururu.
Okay.
Świnki.
Świnki przyszły!
Ej, w sumie na tym trybie F dwa
Chrum, chrum!
Ginie!
wcale nie jest aż tak źle.
Chrum, chrum! A! Ty, ale to fajne jest.
O, świnie przerobiłem na amunicję. Fajnie.
Ej, daj mi postrzelać, zabij ją trochę. Typie, dawaj ją.
Ło. No.
Nie.
Ło! Ale we mnie wjechała.
To jest bardzo fajna opcja, można sobie amunicji dużo nastakować w ten sposób.
No, a jak?
A później już nie będzie tak lekko, to już później już nie będą takie grzeczne
To jest.
Ale
świnki.
Nie?
amunicja się podobno nie zapisuje, wiesz? To się nie zapisuje ogólnie.
Nie? O.
O.
O, jaka malutka świnka.
Ale fajnie.
Lepsze rzeczy jak będą, to spoko.
Mówisz?
Teraz to tak słabo. Słabe rzeczy.
Granat!
Mięsko.
<laughs> Granacik mówisz?
Ej, tutaj się coś czekaj.
Nieźle.
Shoot the ground.
No właśnie odpalam, patrz ile amunicji narobiłem.
Chodzi...
Mam pięćset dziewięćdziesiąt siedem amunicji. Gdzie są świnie? Nie ma świni. Idziemy do farmera.
Możecie granaty wziąć.
Nie, bo jeszcze, jeszcze gdzieś musi być jedna.
A no tak, jest jeszcze...
Hmm.
Nie, jest zero jest do farmera idziemy, co ty gadasz?
Do farmera, do farmera chyba już teraz,
A, no dobra. A.
No.
tak?
Na, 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 na.
Dobra.
Siema farmer, yo.
All right, all right.
<laughs> Ole.
You learned how to use that meat grinder today.
Już go zabija, już go zabija, nie?
There are other things you need to learn.
Pyk.
Important.
O, ładnie.
No, tośmy pogadali.
Day czwarty.
Dobra.
Dzień czwarty. Co dzisiaj będzie nowego?
I muzyczka.
Co tu się stanie?
A,
Dzisiaj pój-
O, prąd.
prąd.
O, prąd.
Prąd uzupełniamy, tak?
Prąd.
No.
O co chodzi?
While you're out there, try and locate that power box.
O.
Mhm.
The electric fence should be up and running now.
O, dziękuję.
Check it out.
O, o, o.
Otwieraj te drzwi, typie.
Ej, mam te, mam tej amunicji dużo, pięćset dwadzieścia siedem.
Szybko!
Chyba jednak się zapisała, wiecie?
Aż tyle?
No.
No.
Po co ci aż tyle?
Do strzelania, Paweł.
Ja by... Ej, dobra, pytanie, można z buta cisnąć, czy nie?
Turu, turu, tu. Dawajcie, pro, pod prąd je.
Ej, prądem, prądem!
Ej, co to jest?
On was uczył.
Wow!
Wow!
O kurde.
Wow.
Ale rzeźnia.
Wow.
Ło, normalnie jakie wybuchy.
Sześć świni.
Jakie fajerwerki tu są piękne. Ej, już nie ma? Biegnie jeszcze jeden.
Już nie ma. Czterech jeszcze, czterech jeszcze.
Czy ona jest kuloodporna?
Jej.
Wow, to jak jakieś kropki.
No bo to są różne rodzaje świń.
Wow.
To są różne
Kul...
Pieczona świnia biegnie.
rodzaje.
Kuloodporne świnie nawet są. Wow.
No, to są różne rodzaje, wiecie, każda świnia jest
Idziemy do farmera.
Dobra.
inna.
Uhu.
Elegancko. Panie farmerze, dzień dobry.
Cześć, farma.
I hope you remembered to use that electric fence. I hope you zapped them good.
Oczywiście.
Masz krwawy ten.
Ej!
Ktoś ci strzelił w twarz.
Ile razy można... Ale to potem.
O.
Co się stało?
Nie, nic, bo coś odkryłem.
Skończył się dzień. Noc się zrobiła.
O nie, noc.
O.
Ogólnie w nocy jest
To, co to znaczy?
No.
najgorsza.
To źle?
O, bardzo źle. Wiecie, co się dzieje, kiedy, kiedy jest apokalipsa zombie i nastaje noc?
Here's a secret for you. Try
<laughs> Dokładnie to.
Hardcore.
Eee, podoba mi się, podoba mi się.
and keep You might see something special.
Jestem zadowolony.
O, latarka.
Pod F jest latarka, jakby co.
Flashlight.
Potem jest lat... O, latarka jest, jak fajnie.
No.
O kurde.
Ale czy...
Ogólnie można się tutaj podnosić, jak się zginie, jak w Left four Deadzie.
O.
Aha.
O!
O kurde. No. O typie.
Wow. Trupy, trupy zombie świń.
Dokładnie, szkieletory.
Trupie zombie świnie.
Te szkieletory łatwe do zabicia. <laughs> Takie w miarę, nie?
No szkielety bardzo łatwo, nie? Padają prosto jak muszki.
No, szkielety ogólnie zawsze były łatwe do zabicia.
W Zombie Army Trylogii też były łatwe do zabicia.
<laughs> Zombie, tak?
No.
Tak,
To nie.
Chyba że to jest latający snajperzy, to, to było akurat przesrane.
bardzo.
Ej!
Właśnie, musimy skończyć Zombie Army Trilogy.
Popatrzcie na przykład, patrzcie na przykład, ja teraz leżę i możecie mnie podnieść.
Gdzie?
O, leży.
Tylko gdzie?
Nie widzę.
Bo ja ci nie
Na
Ej, muszę, ale muszę
widzę.
A, tu
zielono.
się podnieść w sumie.
jest. Dobra, widać, widać.
Siema wariat, co tam?
A jest.
I podnosicie mnie teraz, widzicie?
Wstały.
Tak
O.
No, te tekstury.
to działa.
Te, trochę, trochę się widzę, tak delikatnie bujałeś, że tak powiem.
No. <laughs>
I didn't do it. Tomorrow's a day you're not gonna want to miss.
Odczuwałeś chyba ból.
I think it might be a good day to use that grinder.
Yy.
Pięć, sześć.
Ale serio ten farmer przez szósty dzień już wisi na tych widłach?
Tak,
No.
Tak, no ja na haku wiszę codziennie, jakoś nie narzekam.
no przecież to normalne. No.
Na luzie on mówi.
Ja, no bez jaj, naprawdę.
O, nowa broń. Bierę, a co?
Nie no, dobry, dobry farmer, dobry farmer. O, nowa broń faktycznie.
Ju, siema farma.
Prawie koniec tutorialu.
Well, I guess you deserve this.
Już prawie koniec.
I put explosive ammo in all the weapons today. It's time for some revenge.
Mhm.
Rambo style.
Hmm.
Ej, dzisiaj jest Rambo dzień! Rambo Day dzisiaj
Dzień Rambo?
O, to jest fajne.
jest! Dzisiaj jest Rambo Day!
Rambo Day, to znaczy?
Najlepszy dzień w roku! No to sami zobaczycie.
Co się będzie działo?
Zobaczycie.
Ty.
Tak?
Rambo Day, Rambo Day!
Wow!
Rambo Day.
Wow, wszystko się rozwala.
Rambo Day! Nie macie ograniczenia amunicji, jakbyście się zastanawiali.
Aha,
Aha.
O, pie, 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 pie,
faktycznie!
Rambo
pie.
Rambo!
No i już farmer, gotowe.
Day!
Ej, nie ma już.
Kurde, za mało tych świń. Przydałoby się więcej.
No.
Bez jaj, no czemu tak mało zrobili?
Bo to był Rambo Day.
Mhm.
W
No.
No ale...
Rambo Day tak jest.
Jej, Rambo Day.
Ale fajnie.
I w ogóle będą to jakieś inne potwory do zabicia niż tylko świnie?
But, huh. Days like these,
Nie mam pojęcia, jeszcze daleko nie
Świnie.
Nie
doszliśmy.
Kurczę,
wiadomo.
hit gut.
musimy tam dalej dojść.
No.
Oh my god.
By. Dzień siódmy.
Dzień siódmy. O.
Tu, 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 tu. O no,
Muzyka jest super, co nie?
Granaty!
granaty.
Taka fajna muzyka.
O stary, granaty.
Yy.
No, można granaty kupić, wszystko.
Pięknie.
More than one way to kill those things out there.
Już mi się podoba.
You can melee them in the side of the head and knock them out cold. You can blow them up.
Czym się rzu- rzuca granat?
Tap them with that fence.
Jedynką.
You got a lot of options.
Aha.
Dokładnie.
Pod jedynką?
O.
A, faktycznie możliwe.
Tup, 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 tup.
Bo mogę zabić kolegę na przykład, bo koleżankę?
Nie.
Nie, chyba nie możesz. Jakby
Jej.
Taktyczny
Jeb,
to pod, pod prawym
granat!
jeb, jeb.
przyciskiem możecie je uderzać, co nie?
Cześć! Wow!
Granaty.
O kurde, ale mi wjechała świnia.
Wow.
Hehe.
Wow, ale mi zb... Co ona mi zrobiła?
Wow!
Od razu zginąłem.
Uuu.
Jak to?
Nie żyją.
Oła, pomóżcie mi!
Pomóżcie mi!
Mi pomóżcie!
Lepiej mi pomóżcie!
Mi też pomóżcie! Proszę mnie podnieść, halo!
Jak się podnosi?
Dzięki.
X.
Umarłem.
Nie umarłeś.
Nie działa.
Umarłem.
Halo!
O, umarł.
O, Paweł,
Podnieś tutaj Pawła.
Tu jestem, o.
wstawaj. Bo Admiros umarł.
No dziękuję ci.
<laughs> Trzeba iść.
No nie.
Jezus.
Ale się odradzę chyba. End of Freedom.
Tak, odrodzisz się.
Dobrze.
Albo nie, to już umierasz do końca życia.
Do
<laughs>
Na śmierć umarłeś, koniec.
końca życia.
Ale mogę latać, jestem duchem teraz.
Things are gonna get a little bit more tough on you.
Duchem jesteś? Możesz latać?
No.
Bardzo ładnie.
Trying.
Weź mu zrób coś, coś z tym nogą, bo ile może mu ten kikut wisieć.
Jej. No.
No, to jest masakra jakaś.
Weź mu, Paweł, pospawaj.
Masakra. O, żyję. O, ale fajnie.
Pospawać? Dobrze, pospawamy. Nie ma problemu. Pogadajcie z nim jeszcze raz.
Panie farmer, proszę mówić.
Don't do that. Blah, blah, blah.
Bla, bla.
Bla, bla, bla.
I can go on and do all about myself.
No, przecież proszę mówić, bla, bla, bla.
Just get out there and do your job.
Jakie otwory się robią, ja pierdzielę.
Okej, już możemy grać normalnie, patrz. Mówi, idźcie tam i zabijcie ich.
No, dzisiaj zaczyna, skończył się wasz trening.
Normalnie?
Dzisiaj możemy grać już normalnie.
Koniec treningów? Normalnie możemy? Świetnie.
Tak, to już jest, teraz się zacznie hardcore. To już będzie koniec żartów.
No co ty?
O nie, gigantyczne świnie!
Ej, one w różnym miejscu.
Wielki dzień wielkich świń się zaczął.
Dzisiaj jest dzień wielkich świń!
Ej, one mocne są.
Tu, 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 tu,
No co ty myślałeś? O
O
tu, tu, tu,
kurde,
kurde!
tu, tu.
mocno to mało powiedziane,
Pyk.
Jak ona bydla!
ja już leżę.
Jaki bydlak wielki!
O nie.
Blady zmieniliś poziom trudności, czy co?
Hmm.
Może jakieś gra się na czterech graczy to jest trudniej.
Ła!
Może.
Ej, możliwe.
O kurde! Którym się podnosi?
Nikt nie pomyślał nigdy, co nie?
Dobra, po podnoszę cię.
Ło, dorwał mnie. Nieźle nas podorywały świniaki.
O.
Oła!
Ja pierdzie.
Leżę.
Wszyscy leżą?
O Jezus, też leżę!
Może jest o, może jest o wiele trudniej na czterech graczy, kto
Hmm.
Ła, nie bij mnie, świnio!
mógłby pomyśleć.
No.
Podnieście mnie!
Graliśmy wcześniej we dwóch, to było łatwo, a teraz w tym.
No.
Przeładowuję! Kurde, przeładowuję!
Ja tu
To musi być,
Co ona robi ta świnia?
snajpuję.
to musi być jakieś
Umieram!
Idź sobie, świnio.
wyzwanie.
Umieram!
Tak.
Ja pierdzielę.
Świnio, giń.
O ja.
No i znowu mnie położyła.
Leżę, umieram! O.
O, tak to the farmer.
Zero enemies. No, Bloody.
Idźcie do farmera.
Kto pójdzie?
Spoko.
Ja jeszcze leżę sobie.
Oj.
Czemu nie mogę? A, mogę.
Ej, normalnie wysk- moje, moje zwłoki wyschnęły.
No.
O, hardcore się zacznie niedługo.
Ba, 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 ba.
Bladii się uleczył.
Ja.
Może byś ich podniósł najpierw, co?
<laughs>
Bo i tak ci się życie odnowi, jak pogadasz z farmerem.
A gdzie ty jesteś? O, tam jesteś.
O.
Dobra, idź pogadaj.
O.
Pogadaj.
No.
Pogadać z farmerem? No dobra.
Tak, tak, idź pogadaj.
No idź, idź. Ja, mnie, o mnie się nie martw, ja sobie dam radę.
Gdzie? Nowa runda.
Pogadaj Admiros, on
Found
Nie
się od, od, odrodzi.
like you've never seen before in your life out there.
mogę, mogę cię po...
No, głowa mu się wykręciła trochę.
Buckle down and get ready.
Yy.
Mo- moja zwłoka wyschnęła w ogóle, tak wysuszyła się.
Ej, dziewięć.
Bez sensu. Wow.
Tu, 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 tu.
Piękna farma. Chciałem na takie mieszkać.
No. Bardzo.
Naprawdę chciałem takie mieszkać.
Pyk.
Bardzo ciekawa.
Yeah.
Dobrze.
Nikt nie kliknął farmera.
I heard an awful lot of noise out there last night.
Pyk. Bum.
Let me get that door for you.
O.
Jak on otwiera te drzwi w ogóle?
No normalnie.
A no.
Używa swojej psychomocy.
Nogą, której nie ma.
Psychomocy chyba używa, właśnie, chciałem to powiedzieć.
No.
Dobra, idźcie pierwsi, bo widzę, że będzie problem na pewno jakiś.
A, zawsze mi się... Zawsze mi się podoba ten... ten, ten... Dzisiaj jest spokojny dzień, dzisiaj jest dzień małych świnek.
No.
O!
Małych?
No.
Tak.
Rzeczywiście, wybuchają. A jakie one szybkie są.
No co ty wybuch... Ło! Ja pierdzielę, jak ona biega szybko!
No bo one są szybkie, ale za to są małe. Ej.
Dokładnie.
Faktycznie jest trudniej. Ja się nie spodziewałem, że to taki trudny poziom trudności będzie.
Ja pierdzielę.
Admirosku, bo jestem zaskoczony.
Ło! Ej, podcięła mnie jakaś świnia.
No, może lepiej było grać we dwóch.
Ej, ja naprawdę jest się
E.
Ja już leżę.
hardkorowo. Ja cię kręcę. Nie spodziewałem się, że taki wysoki poziom trudności jest w tych.
Wow, ała.
Ja też już leżę.
Ej, masakra.
Ja cię kręcę, jak one we mnie wjeżdżają.
Podnoszę cię! Podnoszę cię! Dawaj tę wodę.
Rany.
Piję wodę.
Oh my god.
Oj, powaliła mnie świnia na strzała.
O, dziękuję ci.
We dwóch to było easy, co nie? My tu w ogóle nie ginęliśmy.
No.
No właśnie, gdzie jesteś, Admiros?
To jest, to jest hardcore.
Leżę, martwy się.
Gdzie?
Halo, tu jestem.
No.
Rozkładam się.
Czekaj, nie widzę.
No, przecież ci dopiero podniosłem.
A, tu jest.
<laughs> Nie
O rany.
<laughs>
widzę.
Nie widzę cię.
Ło, świnia cię zajechała troszkę.
Biegnie mała świnka, ale taka bardzo mała. Tak się najbardziej boję.
Pyk, trafiłem ją.
Ale hardcore jest.
Trzymajmy się razem.
Gdzie jest Admiros?
A, mamy iść pogadać z farmerem już. Już gotowe.
Leżę.
Pararos!
Do farmera idę pogadać.
O. Mówicie, lubicie małe świnki, a duże też lubicie?
Jezus.
Yeah.
Oh yeah.
Wow.
Usually save your ass.
Stara on ma oczy.
Just remember,
Ładnie.
Masakra jakaś.
choosing the right weapon is also important. You definitely don't want to go out there with just a pistol.
Aha.
A, chyba broń dostaniemy.
Tu, tu, tu. O, już jest dziesiąty dzień.
Tak.
No.
O nie!
Kurde.
Co dziesięć fali jest walka z bossem.
To już jest ten
Tak?
O.
dzień? O nie.
Będziemy mieli bossa.
Fajnie.
Będzie bardzo fajnie.
Well, get
Podoba mi się.
Hmm.
out there and have some fun.
Dobra.
Uwaga teraz.
Co teraz?
Patrz na to.
Nie, nic, tylko latarkę pamiętam.
Uuu, noc.
O, typie!
Co za świnia?
<laughs>
Idź sobie.
I co teraz?
O nie.
I didn't do it. I didn't do it. I don't know nothing.
O nie.
Teraz lepiej, lepiej uciekajmy.
No dobra, chodźcie chyba, co nie? Chodźcie, chodźcie.
<gasps> Nie wyjdę! O!
<laughs> Da się
O
<laughs>
otwierać.
kurde.
Oby śmieszni.
Chodźcie tu może. Ej, ale śmiesznie, da się zamknąć. Dobra, chodź.
Patrz.
Da się zamknąć.
Co ta świnia?
Greedy pig.
Ej, ona gada.
Ona gada.
And I'm just gonna keep on talking about myself and my big fat head until you shoot
No, posłuchajcie.
Ugryzła mnie już.
me down and gut me to die.
Porąbało cię świnia?
Blah, blah. I will talk to you until you're sick of hearing my stupid voice.
Co?
Ło, znowu mnie ugryzła. Killem ją.
Dobra, żarty się teraz
Teraz się zacznie.
Zabijmy ją!
skończyły. Teraz największy boss, w jakim w historii
Patrzcie, od razu...
Walka z bossem!
walczyliście. Walka z bossem.
Od razu pobiegła.
Gigantyczna świnia.
O, typie! Na mnie poleciała.
Włączcie prąd!
Małe też są.
Ona przywołuje, bo są jej przy...
Właśnie, włącz, musimy włączyć prąd.
przywołańcy są jej.
O nie.
O kurde, faktycznie są przywołańce.
O nie.
Musisz ostrożnie, uważajcie na przywołance.
I to silne.
Nie dajcie się trafić, bo są strasznie silni.
Jezus, ta duża świnia na mnie idzie. Ona mnie rozrywa mnie.
Da, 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 da.
Rżnie!
Rżnie mnie tutaj. Kurde, mała świnko, zostaw.
Ło, świnia, zostaw mnie.
Zaraz ginę, stary.
Przeżyjesz,
Idź się napij
A,
Paweł.
wody.
świnia! Zejdź mi z oczu!
Ja pierdzielę, czym się leczyć? Gdzie się leczyć? Jaka woda?
Przy fontannie się leczysz!
Woda. Włączyłem prąd.
Dobrze!
Gdzie jest ta?
Ej, nie, biegnie na mnie!
O nie.
Nie!
Poraziło ją prądem.
Ej, zgubiłem się.
Ej, leżę tu jakby co.
Strzelaj jej w dupę, to jej słaby punkt.
Jakby co, leżysz?
O nie, nie mogę podejść, bo ona
Jak...
Uwaga, fala uderzeniowa!
stoi nad tobą. Okej.
O kurde, co to jest?
Co, co to jest fala uderzeniowa?
Nie! Nie!
Ej, jakby co tu leżę!
Zostaw mnie!
Też jestem
Umarłem!
O nie, zdążyłem cię
obok.
Kurde, też leżę.
podnieść.
Leżę,
O nie.
Tu jestem.
leżę. Boże, Admirosie, pomóż mi.
Zaraz będzie po nas. Już po nas biegnie.
Tam jest, tu jestem.
Podniosłem się.
Tutaj.
Paweł, ona
Tutaj.
Ej, jak się, jak się lata?
lata.
Ona zbiera energię, mamy szansę.
Ej, Admirosie!
Środkowy przycisk myszy, środkowy przycisk myszy.
Dobra, dobra, dobra.
Ciśnij, kółeczko.
O nie.
To jest aktywacja trybu ducha. Dobra, pijemy.
Okej.
Co się dzieje? Gdzie ona jest?
Biega w kółko jak szalona.
Jest!
Nie, ona na mnie biegnie znowu.
O nie, nie mam amunicji.
Ej, celujcie jej w dupę! To jest słaby punkt!
Pyk!
Tak? Dobrze.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Tak, celuj... Teraz, celujcie jej w
Teraz!
O, amunicji zabrakło.
dupę! W dupę ma słaby punkt!
O nie, goni mnie!
Celujcie w dupę!
Szybko! Dupa!
Dupę ją.
W dupę celujcie!
O nie, wzięła się na mnie!
Faktycznie coś ma w dupie.
No to jest jej
No.
Tak, to jest słaby punkt!
słaby punkt! <laughs>
<laughs> O,
Wow.
Ała!
typie.
No! Celujcie jej w dupę! To jest słaby punkt!
Położyła mnie jednym ciosem.
Muszę amunicję zdobyć.
Bóg Admiros i Paweł, wyleczcie się może!
<laughs> O nie!
Nie, bo ona mnie położyła.
Ledwo żyje.
Już umieram powoli.
Tam z tyłu farmy też jest ten fontanna.
Jest fontanna, super.
Zostaw mnie.
No dobra, na spokojnie.
Gdzie jest fontanna?
Czy ktoś mnie podniesie?
Oj, on, uwaga,
O!
Wsparcie.
regeneruje życie na stodole!
O nie! Strzelać ją!
O rany, rzeczywiście regeneruje życie.
Ej, wylecz Paweł! I plaga wyleczcie
Umieram!
Strzelam do niej, nic jej się nie dzieje.
się!
Umieram!
Czemu Pawła nikt nie podniósł?
Gdzie on
Bo
Nie wiem.
jest, chłopie?
ja musiałem, ja byłem się wyleczyć.
No leżę, mówię już pół...
Już tak ciemno, tu nic nie wi... O, jesteś!
Od dziesięciu minut mówię!
O.
Po dziesięciu minut Paweł tam leży.
Hm.
No.
Ona jest.
Dziesięciu.
Tu jest, za, za mną.
Woda.
Ej, plaga, wylecz się może!
O rany.
Giń, świnio!
Właśnie szukam wody cały czas. Przerąbana opcja, jeszcze nie czaję tej mapy.
Giń!
Ło, no i mnie dorwała.
Jest, no świniak jest.
Nie, świnia nas położy chyba.
Zostałem tylko ja. I wielka świnia. Nie mam amunicji.
O.
Nie mam amunicji. Nie mam,
Dasz radę, panie Admirosku!
nie mam amunicji.
Zobaczmy.
Kill ją! Biegnie na ciebie!
No mnie też...
Tutaj porobić tę amunicję.
Mnie też właściwie zabrakło prawie.
Dawać amunicję! Uważaj, biegnie do ciebie.
Motherfucker.
O nie.
Bierzesz tam amunicję, czy nie?
Wziąłem, wziąłem już.
O.
Biegnie na mnie!
Chodź tu, świnio! Ona się znęca nad plagą! Gwałci plagę!
A ja do niej
Nie
Gwałci plagę.
strzelam!
pozwólmy na to!
Szybko!
Ja zjadę jej życie, pa. Pyk, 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 pyk. Pyk,
Od spodu.
Strzelaj, ona
Patrz, zacięła
pyk, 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 pyk.
słaby punkt, strzelaj, strzelaj!
się, zacięła się. Oj,
Dupę!
Admiros, teraz wymień, wymień świnię i lecz
chyba się nie zacięła.
Jep, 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 jep!
plagę!
Patrz, patrz, padła!
O nie! Plagę lecz, szybko! Plagę lecz!
Pięknie!
Leży!
Plagę!
Biegnę do plagi!
Jej! Nie, ja już zginę.
Plaga!
O nie!
O.
Łeee.
Umarł na moich rękach.
O. Czemu ona się zapaliła?
No, to był dobry mecz.
Od czego?
Aaaa!
Poświęcenie.
O rany.
Aaaa! Ja się kręcę, ale hardkorowy jest. My tak z Admirosem nie
No.
No.
Ona ma drgawki.
ginęliśmy, bo jest łatwiejszy poziom był.
No, o wiele łatwiejszy.
Nie
Kurde.
No.
spodziewałem się.
Idź do farmera.
No i co, ona zginęła czy w końcu nie?
Masakra.
Chyba nie.
No zginęła już, kurde.
No idź do farmera.
Dobra, no to idę do farmera.
Mhm.
Idź do farmera, typie.
To duża ta świnia.
Powiedz mu, powiedz mu, że jest okej.
Dobra.
Typie, zaraz, zaraz możemy powtórzyć to.
I teraz, jak będzie jedenasty dzień, to nie róbcie nic, bo ja, my z Admirosem...
<laughs>
Znaczy zakończcie odcinek, może tak. <laughs>
Aha, no to tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
No, dobra. No, trzymajcie się, hejos.
Yo.